Królik domowy. Przyjrzyjmy się teraz z bliska, jak wygląda ulubieniec wielu z nas. Królik domowy. Głowa królika jest jajowata. Swoimi długimi uszami świetnie słyszy. Doskonale widzi z daleka, niezbyt dobrze z bliska. Jego nos jest bardzo wrażliwy, ma bardzo dobry węch. Jego wąsy składają się z włosów czuciowych, którymi bada bliskie przedmioty. Jego ciało pokrywa gęste, jedwabiste futerko. Dzięki długim, tylnym kończynom potrafi bardzo szybko biegać lub raczej skakać. Aby się lepiej rozejrzeć, często staje na tylnych łapkach.